Muszę już kończyć dzisiejszy raport. Statek za niecałe 5 minut rozbije się. Niezwłocznie udam się teraz do kapsuły ratunkowej. Hej, ty! Musimy uciekać! O mój Boże! Po tym emocjonującym wstępie zapraszam was na gameplay z gry Among Us. No to lecimy. Jesteście może impostorami?
Oczywiście telefon.
Tak.
Tak.
I za info. Ja nie wiem, czy nie za mało zadań ustawiłem, ale chyba jest dobrze.
Ja to ustawiałam.
A.
Oj, ej.
Oho! Ktoś chyba umarł.
Ktoś umarł.
Tak wnioskuję po krzyku, a raczej...
Jeszcze nie.
Czyli Nikola, nie wiem, niechcący weszła do wenta przy kimś. Wszedła.
<laughs> Nie żyje.
Oho!
Ciało?
Czarny, a czy czarny to jest Belzebub?
Gdzie to było?
To ja.
A Belzebub był przed chwilą koło mnie.
Gdzie?
A kto był jeszcze koło ciebie?
Tak, ja wyszłam stamtąd i...
Czyli był jeszcze brązowy, bo się kręcił.
Brązowy.
Ej, w ogóle dla mnie podejrzany jest fioletowy.
Bo kręciliśmy się w trójkę.
Johnny Wick.
Fioletowy jest...
On napisał, ja nie.
Ja nie. <laughs>
No ja nic nie powiem wam. Oj, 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 oj.
<laughs> Jak tam się wkurza.
Ej, Johnny na pewno się nie zagłosował.
On na mnie zagłosował?
<laughs>
<laughs> No.
Oj. <laughs>
<laughs>
O kurde. No ładnie.
Nie podobało mi się tutaj.
Dobra, to będzie fioletowy. To będzie fioletowy.
Albo pralka, bo go tak oskarżała, ty.
O, też bardzo możliwe.
No, całkiem możliwe.
A, całkiem możliwe, niewykluczone.
A...
Oho, chyba po mnie.
No.
Gruby ty!
Mówiłam, że to był fioletowy debil.
<laughs>
Nie.
Światło.
Light.
Dominik musi być impostorem, ponieważ zgasło światło.
Nie chcę powiedzieć, kto przed chwilą zabił Izę, albo Iza zabiła kogo. Ale wydaje mi się, że to ktoś zabił Izę.
Dobra.
Tak zwana pralka. Oho, dead body!
O, Johnny
Czyje?
Kogo?
Wick. A nie Lizzie.
Kogo to?
Easy.
Lizzie?
A gdzie to było?
Ej, dobra, to wszyscy...
Nikola, to ty, bo ty tak chodzisz sama.
Też mi się wydaje, że to ona.
Suspicious.
Dobra. Wiemy kto.
Na dworze, wow.
No kurde.
What? <laughs>
<laughs>
Biały sus.
Permolutku.
Oj!
Jezu!
Co?
Co?
To jest
Ej, to
Dzięki, zaczęło mi się
niemożliwe.
już ten...
nudzić.
Tak działa opinia publiczna. No kurde, też się trochę boję.
Nie no, w dzisiejszym odcinku niestety nie będę chyba w ogóle impostorem.
Jak mi przykro.
A mi też.
Ej, chciałabym powiedzieć, że zrobiłam właśnie wszystkie zadania i...
Mi zostało, zaraz ci powiem.
Dominik, Dominik, Dominik,
Ja jeszcze nie.
Jeszcze 2, 3.
Dominik, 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 a powiedz mi, jak się czujesz dzisiaj?
O.
<laughs>
Świetnie.
Naprawdę?
No na matmie to faktycznie świetnie się czuję.
No.
Okej, gdzie jesteście?
Ale ja się świetnie czuję dzisiaj.
Idę do was.
Ja też.
O, cześć.
Czemu to jest zamknięte?
O mój Boże.
O, śmietnik!
<laughs>
Zabiłaś mnie ostatnią, jak mogłaś.
I'm sorry.
Tego się nikt nie spodziewał.
O nie, dobra.
Się siku zachciało.
W dzisiejszym odcinku nie będę impostorem dosłownie ani razu.
Boże!
No cóż, nie, tak bywa.
Ja
No ja też
Plus ja też.
też nie.
właśnie. A bo to jest taki klucz.
Ale Iza już była, więc są większe szanse.
Dokładnie.
Cicho bądź.
Ja.
Znowu, znowu.
No Boże, Dominik.
Dominik. <laughs>
A ja się schowałam i mnie nikt nie znajdzie.
Ej!
Czyżbym nawet wiedziała gdzie?
Nie żyje już biały, tak tylko chcę powiedzieć, bo właśnie jestem w tym ekraniku, co pokazuje, kto żyje, a kto nie.
O nie, pralka.
Biały już nie żyje, <laughs> nie wiem jak jakim cudem tak szybko.
Serio?
Iza, Iza, znajdź mnie, Iza,
Yeah.
Ej, i mogę report chyba kliknąć.
Iza, Iza.
Co to jest?
Ma co?
Zwłoki. Jezu, Izę zabili. Izę, ale kto zabił?
O Boże, gdzie?
Tak, to mnie zabili.
Kurde, trochę mi się wydaje, że to jest Papla.
Lewy dolny róg? O! Nie, stop, byłam teraz...
Papla albo ten...
Byłam na kamerach teraz, ej! Obok
A ja nie wiem. Albo ten granatowy właśnie trochę to.
A ja wiem kto. Ja mogę wam powiedzieć.
A ja też wiem kto.
Nie, nie mów.
Nie.
Oba niebieskie ktoś napisał?
No ja napisałam.
Ej!
Belzebub, co o tym sądzisz?
No właśnie to ja napisałam.
Aha!
On wyszedł.
<laughs>
Bo pewnie był impostorem.
No mówiłam.
No właśnie, aha.
No widzisz, jaka mądra jestem? I teraz zero
Ej, czemu?
Ej, nie ma żadnego impostora
impostorów jest.
Czemu tam było 0
już.
Zdawało się.
impostor online?
Ej, ktoś wszedł! What the fuck? What the fuck?
Mogę to emergency!
No weźcie go!
XD.
Brązowy, brązowy, brązowy.
Ja niestety muszę wyjść. Powiedzcie mi, kto był.
No na pewno, no to wiedziałam, że to brązowy sus.
Papież był!
Jezu.
Ultra mini szanse na bycie impostorem?
A jaki ty masz kolor?
Uuu.
No,
Największą
Ja jestem, więc
ciemnozielony najlepszy.
szansę na bycie impostorem mają osoby pomarańczowym strojem, w sensie
uważajcie.
Ja swipe, no.
skórką.
No nie.
Nie.
No nie, znowu światła.
Kuźwa.
To Dominik.
Dominik.
Jezu, uwierzcie, że
<laughs> Dominik.
Dominik.
ani razu w tej rozgrywce dzisiaj nie byłem impostorem i już tak mi smutno z tego powodu.
Hebel. No kuźwa, dobra.
O, zielone ciało, co to ma być?
O, zielone ciało.
Co? Gdzie?
Ale gdzie Dominik?
Takie zielone to z grzybem.
Gdzie Dominik?
Gdzie?
<laughs> No
Obok lawy.
Czemu jogurt wyszedł?
Dominik też jest zielony. Co?
Mam C do
Gdzie?
Obok lawy?
leśnika i do jogurta.
Obok lawy, no tam na środku mapy jest taka lawa.
Aha.
A, jogurta nie ma, dobra.
Dominik to trochę sus.
To ja mam...
No, jak mnie wywalą, nie?
Ja nie wiem, to znaczy ja nie wiem, bo ja nie widziałam nikogo.
Ja też nie kurde.
Nie wiem.
Red, ale zielony.
Ale zielony? A, Dominik, a co ja mam zrobić, żeby też wchodzić do tych szyldów jak ty?
Głosuj.
Szyldów? <laughs>
Oj, oj.
To niezłe szyldy.
No te takie dziury w dole. W sensie w ziemi.
No, a wiecie co, ja wam nie robię zadań, ja sobie będę siedział i sobie się będę nudził, nie?
<laughs> Ojej, ja przepraszam.
Serio?
Ja nie głosowałam
Ja...
O mój Boże.
na Dominika.
Ja nie, ja obserwuję według mnie zdrajcę. Drugi raz pod rząd zdrajca.
Ja zginęłam w ogóle, jakby. Ty mnie widzisz?
Widziałam cię. Tak, widzę cię, bardzo dobrze cię widzę, słuchaj.
Jezus, ciało!
Zwłoki!
Złomki?
Przy elektryku.
Przylajcie, przylajcie. Chyba.
Ja mam C do... Nie ma leśnika już, oj, jak mi przykro. No to Imponexę.
Świetle.
Co sądzicie o Imponexie? Nie wiem, on dla mnie podejrzany.
Ja byłam z kimś byłam.
No.
Z kimś ja byłam obok tych zwłok.
Z kim?
Właśnie nie wiem. Sorry.
Czemu jego?
Białego mnie wkurzył.
Gdzie? Cześć. To wy, gdzie on jest? Hej. O nie, ja... O. Hej, piękna.
Tam.
Suspicious. Suspicious. On, ten pomarańczowy tak przy wencie trochę stał. O, no właśnie.
No mówiłam, że
No.
XD.
Zabił mnie.
pomarańczowy. Nikt mnie nie słuchał.
Ja.
To ja mam popcorn.
A tu?
Jest! W końcu jestem impostorem! Ja pierdzielę!
Ej, wywaliło mnie.
Ale na to czekałem.
No właśnie,
Akurat jak byłem
O.
mi ciebie już dawno wywaliło.
impostorem. Nie wierzę. Iza, no chciałem cię zabić, a... No dobra, no to...
A mnie wywaliło. A kto był jeszcze ten
Biedny.
Ej, bo...
impostorem, Dominik?
Kto jeszcze był impostorem?
No?
Nie wiem, jakiś podsufitnik? Nie wiem, kto to jest.
Serio?
Uuu, ciało. Ale nie zgłaszam. Po co traitorowi zgłaszać ciało?
No zaraz zobaczymy.
O, papa się skanuje.
Wszyscy widzieli, że się skanuje? Wszyscy widzieli?
Tak ja widziałam.
Bardzo dobrze.
Ja nie mogę się zeskanować.
Ja nie widziałem, ja nie widziałem.
Nie mam zadania tutaj.
Ty nie musisz widzieć. No nie, światła!
Nie, dziękujcie.
O nie, Belzebub, nie
Impostorem jest?
Oho! Ciao.
Zwłoki.
Ciało? Gdzie?
XX wyszedł.
O mój Boże, gdzie?
W adminie, w adminie.
W adminie. No to napisz, że w adminie.
A ja szłam do admina.
Ja byłam...
Kurde. No nie, ej, trzeba kogoś wywalić, bo znowu przegramy.
No ja...
Tylko nie wywalajcie mnie, no bo chcę wygrać jako traitor przynajmniej raz.
O.
Belzebub, nie idź tam do
Ście...
No właśnie tam widziałam, że ty szłeś z tym...
To nie idź tam.
Jak to będę... No właśnie, wiesz co, jak teraz... Ja jestem suspicious teraz.
O, światełko.
Dobra, idę na dół.
Ty żyjesz w ogóle?
O!
Serio?
O kurde.
Dobra, jeszcze raz, bo muszę być traitorem chociaż raz, nie?
<laughs> Serio, no.
No muszę się
Czyli co?
Ej, Iza, ty wchodzisz? Bez sensu to jest.
O, serio?
Jest! Nareszcie impostor! Boże drogi! Myślałem, że już nigdy impostorem nie będę.
No ty cały czas tak mówisz.
No i znowu wyłażą. Jezu, co za debile.
No, a nie.
Patrz, patrz, patrz. Ej, chodź ktoś, chodź ktoś, pa, pa, pa.
Panato. Patera.
<laughs> Pana.
Papla udaje, że się skanuje.
<laughs> Ja się idę
Papla.
Będę się śmiała.
zeskanować. Ja nie mogę, nie mam quest, żeby się zeskanować.
Będę się śmiała, jak oboje jesteście impostorami jakby.
A dobra.
Która jest godzina, może mi ktoś powiedzieć?
19:39.
Uuu, nie. Papla, ty!
O, złap mnie.
<laughs> Co to było w ogóle?
Oj, Dominik. Skończyłeś marnie.
Podsufitnik?
Co?
Co? Ej, czekaj, Dominik, przecież ty byłeś obok mnie, nie?
Co?
My szliśmy tam.
Nie wiem, obok kogo ja byłem. A no, no, no.
Ale Papla to ty... Nie.
Tlen to O2? Nie wiem.
Iza!
Ja?
A ty na mnie, tak? I za to ty byłaś.
No, wiadomo.
Możecie mi lizać papieża wszyscy.
<laughs>
Ej, Belzebub, bo ja ci ufam.
No tobie,
O, kogo tu?
<laughs> Chyba, że...
ja nie wiem, czy ja tobie ufam trochę.
A, aha, a, dobra, to nie.
No, sorry. <laughs>
<laughs> Nie, no rozumiem, wiesz. Ale właśnie włączam światło.
O, chyba jakieś zadanko mam.
Jest, udało się.
Jest! Pierwszy wygrana.
Wygraliśmy!
No cóż, no nie byłem impostorem ani razu w tym odcinku, ale tak bywa.
Wii! Ja też.
Graliśmy chyba z 6 razy, a nie było ani razu.
Ja byłam raz.